Surging Sparks to nowy dodatek kart Pokemon, który będzie mieć premierę ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już niedługo. Jeśli chcecie wiedzieć, czy warto kupić jakieś produkty z tego setu, może jakieś single oraz czy w ogóle ten set będzie wzrastać na wartości, czy będzie utrzymać się na przykład jak Obsidian Flames, to zapraszam Was do oglądania całego materiału. Set Surging Sparks składa się z dwóch japońskich setów, z Dragon Paradise'a oraz Supercharge'a. Oba te sety mają naprawdę wiele fajnych kart oraz bardzo duży potencjał na wzrost w cenie, dlatego teraz przejdziemy do omówienia każdego z nich. Zaczniemy od starszego setu, jakim jest Dragon Paradise. W secie tym możemy znaleźć naprawdę wiele ciekawych kart. Jedną z nich jest Lila Pills, czy jedna z najładniejszych trenerek ery Scarlet i Violet oraz Sword and Shield. Nie przebije ona ceną z Lili z ery Sun and Moon, jednakże może ona naprawdę wzrastać w cenie. Porównując to do bardzo małej ceny boksów, która waha się około dwustu do dwustu dziesięciu złotych, dlatego bym bardzo polecał Wam kupować takie boksy pod inwestycje. Jednakże inne karty, jakieś A R-ki nie są za ładne w tym secie, ładniejsze są w Supercharge, do którego zaraz przyjdziemy. Supercharge jest lepszym setem niż Dragon Paradise i zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, jednak zanim to parę informacji wstępnych. Supercharge wyszedł dwa tygodnie temu, czyli bardzo niedawno. Zwykle sety japońskie przed premierą setów angielskich wychodzą około miesiąc, półtorej, więc jest to bardzo szybki czas. Zaczniemy sobie od kart, jakie możemy znaleźć w tym secie. Według mnie ten set jest zbudowany wokół jednego Pokemona, jakim jest Pikachu. Pikachu jest najpopularniejszym Pokemonem na świecie, w ogóle nie wiem, czy nie najpopularniejszą postacią z gier na całym świecie. Dlatego ten set będzie oczywiście bardzo drogi na przestrzeni czasu i coś czuję, że jeśli ten Terra Festival będzie jakąś wielką klapą, to będzie to jeden z najlepszych setów ery Scarlet i Violet. Jednak Pikachu nie jest jedyną ładną kartą, którą możemy znaleźć w tym secie. Jest jeszcze jeden z moich ulubionych Pokemonów, czyli Hydreigon oraz jedna bardzo ładna trenerka. Osobiście nie kupiłbym jej, ale tego Hydreigona to naprawdę jak będę mógł kupić za jakieś normalne pieniądze, to od razu to zrobię. Surging Sparks nie jest holiday setem, co powoduje to, że normalnie możemy kupować booster boxy z tego setu. Ja Wam najbardziej polecam kupowanie właśnie tych produktów, gdyż mamy najlepszą cenę w stosunku do ilości boosterów. Oczywiście Surging Sparks miał również swoje pre-release'y, a nawet chyba cały czas ma. Jeśli nie wiecie, jak po prostu zapisać się na tego pre-release'a, to coś czuję, że nie trzeba, jeśli nie macie jakiegoś obleganego sklepu. Wystarczy wejść na stronę Pokemon Play i tam zobaczyć, gdzie macie pre-release'y i na umówioną godzinę, gdzie jest tam napisane, przyjść. Na tych pre-release'ach dostajecie siedem paczek, no cztery paczki z Build and Battle Kit i trzy dodatkowe. Dlatego bardzo Wam polecam. Oraz nie polecam kupowania zwykłych singli, przynajmniej na ten moment, Dlatego, bo są ceny astronomiczne. Jak patrzę na tego Pikachu, który chodzi po tysiąc sto złotych, jest to naprawdę bardzo duża cena. Nawet Pikachu o wiele ładniejszy z Redem kosztuje o wiele mniej. Ja wam polecam wstrzymać się na razie z kupowaniem tych kart. Poczekał jeszcze z trzy tygodnie, nie no, z tydzień, dwa po oficjalnym wypuszczeniu setów, gdyż wtedy ceny będą już bardzo normalne i ustabilizowane. Teraz przejdziemy do tego, czy w ogóle ten set ma jakikolwiek potencjał inwestycyjny i czy warto w niego inwestować, a jak już warto, to jak w niego inwestować. Czyli ile boksów, może w ogóle się booster boxów nie opyla kupować, albo tylko E T B. Tak jak mówiłem wcześniej, ten set ma potencjał, żeby być jednym z najlepszych setów ery Scarlet i Violet, a nawet nie wiem, czy z ery Sword and Shield również. Oczywiście mamy Evolving Skies, więc najlepszy nie będzie, ale naprawdę do top pięć może być kwalifikowany. Mamy tam naprawdę wiele ciekawych kart, tak jak nam pokazały jego młodsze bracia, nie wiem jak to powiedzieć, japońskie sety, które go poprzedzały. Te se karty mogą być warte naprawdę dużo oraz nie spadać jakoś mega w dół, a wzrastać w większym odstępie czasu. Dlatego bardzo wam polecam inwestować w ten set, możemy otrzymać tam wiele ciekawych kart oraz polecam dlatego, że po prostu go nie otwierać. Dlatego, bo ten set będzie wzrastać na wartości, szczególnie z tą chase kartą Pikachu oraz wieloma ładnymi A R-kami, coś szczerze te A R-ki. Ceruledge nie będzie drugim Magikarpem według mnie, a będzie takim za dwie stówki, takim Raichu Paldean setem, powiem szczerze. No to ja bym wam polecał inwestować przynajmniej w dwa boksy tego setu, booster boxy, a jak nie macie trochę siana, to chociaż te dwa E T B albo jednego booster boxa pozbierać, wstrzymać się z inwestycjami na poprzedni set i po prostu teraz zainwestować w to, nie kupować nic z poprzednich setów, bo teraz jest trochę głupie, kiedy możecie kupić jedną bardzo dobrą bo kartę z tego setu albo po prostu boksy za tańszą cenę. Teraz przedstawię wam top dziesięć kart, jakie możemy znaleźć w tym secie od ceny najniższej do ceny najwyższej. No to zacznijmy. Najtańszą kartą jest Alański Executor o numerze dwieście czterdzieści osiem. Jest on naprawdę średnią kartą. Nie podoba mi się on, gdyż jest to zwykła złota karta, a dla mnie wszystkie złote karty są po prostu brzydkie, nie lubię jakoś tego koloru. Cenę robi tu po prostu rzadkość, czyli naprawdę trudno jest go znaleźć w paczkach. Kolejną kartą jest Archaludon E X. Coś czuję, że ta karta bardzo spadnie na cenie, gdyż przypomina on zwykłego full arta, a nie Secret Alternative Rarkę. Kosztuje ona około czterdzieści euro. Coś czuję, że ta cena spadnie mocno, ale nie jakoś bardzo, około do dwudziestu euro. Ja bym na waszym miejscu teraz go nie kupował. Kolejną kartą jest Pikachu E X, również w wersji złotej. Już wypowiadałem się, co sądzę o kartach złotych, dlatego nie będę się powtarzać. Karta warta jest około czterdzieści euro. Coś czuję, że spadnie, ale nieznacznie, dlatego, bo jest to Pikachu. Kolejną kartą jest Jasmine Gaze, czyli jedna z dwóch trenerek w tym secie. Oczywiście w swojej Special Illustration Rare, a nie Full Arcie.
Coś czuję, że ta karta nie będzie jakoś mega spadać w cenie. Ja bym na waszym miejscu teraz jej nie kupował, chyba że lubicie zbierać trenerki. Kolejną kartą jest również Alański Executor, ale tym razem w swojej Secret Alternative formie. Jest ona naprawdę bardzo ładna. Według mnie jedna z dwóch najładniejszych kart w tym secie. Oczywiście zaraz po Hydreigonie, o którym już mówiłem wcześniej. Jak będę mieć pieniądze, to sobie ją kupię, tylko po to, żeby mieć ją w kolekcji. Piąte miejsce mnie trochę zdziwiło, gdyż myślałem, że ta karta będzie o wiele wyżej na tej liście, ale jest to Lila's Appeals w Secret Alternative Arcie o numerze dwieście czterdzieści sześć. Jest ona warta około siedemdziesiąt dwa euro, czyli przegrywa bardzo nieznacznie z czwartym, czyli Hydreigonem, jednakże spadła na o wiele niższe miejsce niż miała około tydzień temu. Tak jak już mówiłem, czwartą kartą pod względem wartości jest Hydreigon E X, czyli moja ulubiona karta z tego setu. Po prostu ten art jest bardzo ładny, oczywiście jest to Secret Alternative R K i chodzi ona po około siedemdziesiąt trzy euro. Czwartą najdroższą kartą w tym secie jest Milotic E X o numerze dwieście trzydzieści siedem. Jest to naprawdę bardzo ładna karta. Może nie jest ona jakoś bardzo grywalna, jednakże jest bardzo droga, gdyż chodzi ona po około osiemdziesiąt pięć euro. Jeszcze pamiętajcie, że ceny mocno się mogą zmienić, bo jest to nagrywane około jeden dwa dni przed premierą, dlatego ceny będą o wiele niższe. Drugą najdroższą kartą w tym secie jest Latias E X. Jest ona naprawdę bardzo ładną kartą, waha się w cenie na razie około stu pięćdziesięciu euro, jednak coś czuję, że spadnie. Naprawdę jest to bardzo ładna karta, jedna z najdroższych w dodatku Dragon Paradise, a w tym secie druga najdroższa. Najdroższą kartą tego setu oczywiście jest Pikachu we swoim Secret Alternative Arcie. Ta karta kosztuje około tysiąc złotych, jest naprawdę bardzo droga. Nie dziwię się, bo Pikachu jest najpopularniejszym Pokemonem na świecie oraz jednym z najładniejszych. Podsumowując, ten set naprawdę wypada bardzo dobrze na tle innych setów z ery Scarlet i Violet, szczególnie Obsidian Flames, bardzo tego setu nie lubię. Naprawdę polecam wam inwestowanie w ten secik, możemy tam znaleźć wiele ciekawych kart, tak jak już mówiłem, oraz kupowanie T P ków, gdyż promka jest bardzo ładna, zwykłych booster boxów, po prostu mamy tam dużo paczek, nawet teraz w tanich cenach możemy je znaleźć, póki jest premiera, żeby nie było tak, że ten set skończy jak drugi Evolving Skies, coś czuję, że tak nie będzie, ale ja bym jednak kupił jednego boxa. Już wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzimy się za tydzień albo później, na pewno jakiegoś shortsa wrzucę. Cześć!